Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G4Skinsa. Zarobić oczywiście miliony na stronce, a wy pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu. No i mordeczki, pamiętajcie, że razem z tym odcineczkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie. Dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na Deagle za 75 zł. Żeby wygrać takiego skina, oczywiście łapeczka w górze pod tym filmem, subskrypcja kanału i dowolny komentarzyk, a my ciśniemy z odcineczkiem i wariaty, dzisiaj zrobimy coś niemożliwego. Spróbujemy sobie od złoty 68 zrobić tutaj jakąś zajebistą kostkę. Widzę, tutaj wprowadzili mały update'ik, są przecinki i takie tam różne. Zobaczcie sobie, tutaj jeszcze mamy oczywiście 4 zajebiste skiny w ekwipunku, no i planuję ich dzisiaj nie ruszać. No ale jeżeli nie uda nam się zrobić kostkę, zrobimy z tych mega zajebistych skinów ostateczną tutaj bitwę tak zwanego Alina, ale zobaczymy, może do tego nie dojdzie. Mam nadzieję, że uda nam się jakąś kostkę fajną zrobić. No i co? Mamy złoty 60, więc co tutaj trzeba zrobić? Trzeba oczywiście wejść sobie tutaj w skrzyneczki bonusowe, mordeczki, no bo każdy raczej z was tutaj ma jakieś skrzyneczki bonusowe. Ja sobie tutaj troszeczkę oczywiście dzisiaj ułatwię i wezmę sobie skrzyneczkę platynową. Raz robiłem odcineczek, próbowałem zrobić praktycznie od zera do koski z skrzyneczki złotej i niestety mi to nie oddało, więc dzisiaj spróbujemy sobie z platynowej i lecimy. Jest tutaj zajebista taktyczka, ja zaraz wam ją zademonstruję, jak centralnie tutaj kostkę można sobie łatwo ogarnąć. No i mamy taką emeczkę za <laughs> 58 zł, więc jest troszeczkę słabo. Wariaty, robimy coś takiego. Oczywiście tą emeczkę sprzedajemy i ciśniemy sobie na tryb control. Mamy niecałe 60 zł. Potrzebujemy no chociaż takie, wiecie, większe procenty, czyli by się przydało minimalnie te 50%, żeby mieć w tej skrzynce. Ja bym proponował tutaj taką cenę stabilną, 100 zł. Przykładowo, stóweczkę sobie łapiemy, Factory New, bierzemy emeczkę, tutaj wybieramy cokolwiek, no i robimy, otwórz za 58 zł. 50 na 50, albo się uda, albo wychodzimy z płaczem z tego odcinka. No nie ma opcji, że się nie uda. Dawaj G4SKINS. No i klasa, o to chodzi. Mamy w tym momencie stóweczkę, ja tą stóweczkę sprzedaję, walczymy dalej, to się nie kończy. Nasza tutaj przygoda dopiero się tak naprawdę zaczyna i wjeżdżamy. Wjeżdżamy na grubo, bez zastanowienia. Tutaj jakiś ziutek z nami jest. Mamy tutaj dosyć ciekawe skrzyneczki. Forest, Mosby, P250 Aspiration i MP9, a także Retro Assault. Więc zobaczmy, no pierwszy dropik jest dla nas. Mamy już 12 ziko. Ciśniemy z tym, no już dobra, nie będę <laughs> kończył, ciśniemy z tą mordeczką. No i mamy kolejne 12 zł. Pięknie, lecimy. Kolejna skrzyneczka, Aspiration i tutaj widzę naklejeczki, jakie są do dupy trochę. 2 zł niecałe. Ciekawie to dosyć wygląda po tym update'cie, że takie przecinki, kropki powprowadzali. Okej, ten dyszkę złapał i teraz. Ja pierdykam, nie mam pojęcia. Dwie dychy trafił, no nie gadajcie. I przegraliśmy to przez te jego zasrane dwie dychy. Gościu, 77 ziko mi zajumałeś. No tak to nie może być. Mamy jeszcze 31 zł.
Więc co, tworzymy tak zwanego Alina, jeszcze się nie poddajemy. 31 zł jest tu naprawdę wiele możliwości. Ja bym wleciał <laughs> oczywiście w Alina. No co, 31, no to jest ryzykowne. Spróbujmy za 3 dychy taką alochę sobie może dorzucić i dajmy to na 4 osoby, tworzymy taką bitewkę. No i co, wariaty? Czekamy, czekamy tutaj na oponentów, zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra, spizgańcy, nie wiem, o co chodzi, może jakaś chujowata skrzyneczka, no nikt tutaj nie chce do mnie wbić, więc co, ja przywołuję buciki, ja się nie boję, dawać mi tutaj najbardziej tutaj, no wiadomo, walczące boty, najbardziej srogą ekipę i tak was wszystkich rozwalę oczywiście. Lecimy, 2 sekundy, jedna skrzyneczka, jeden potężny drop i wychodzimy z koską z tego odcinka. Dawaj, dawaj, G4SKINS, proszę, jebnij mi tutaj, od razu możesz koskę dać, no nie ma tutaj co przedłużać, dawaj kosę. Okej, nie wiem ile to no nie pierdolcie, no ty, 45 zł, to już był naprawdę fajny drop, gościu 143 sobie zgarnął. No nie wiem, jakim fartem on tutaj, kurde, trafił tego Glocka za 60, prawie 8 ziko. No gościu ładnie przyszalał, no ładnie, no nie ma co gadać, niestety mordeczki nam się dzisiaj nie udało. Spróbujemy sobie jeszcze w kolejnych odcinkach robić takie podejścia, ale co, ja sprzedaję wszystko i tworzę jakąś mega mocną bitwę za 11 koła, jak to śmiesznie wygląda, tu kropeczka, tu przecinek, dobra, wlatujemy i co, ja lecę tworzyć, zaraz do was wracam. Dobra, spizgance, stworzyłem tutaj, myślę, że całkiem ciekawą bitewkę, 10 dałem razy tutaj skrzyneczkę 10% luksury, dałem oczywiście 3 razy Future Strike, 3 razy Wroneczka, też ciekawa skrzynka, 3 razy Blackbeard i oczywiście raz Welcome to the Jungle. No i na sam koniec tutaj taka, wiecie, rozstrzygająca skrzyneczka Olympus za 4000 złotych, więc będzie się działo. Ja taką bitwę tworzę na 3 osoby. Nie wiem czemu, ale takie mocniejsze bitwy to ja lubię właśnie tworzyć na 3 osoby, jakoś czuję większą szansę niż na 4 osoby. I co, wariaty? No ja dodaję bociki. Wcześniej troszeczkę czekałem, nikt nie chciał wbić, więc nie ma tutaj osób walczących. Trzeba po prostu rozwalić wszystkie bociki. No mamy tutaj dwa miejsca, zobaczmy, kogo nam doda. Dawaj G4SKINS, dawaj jakieś przyjemne. Mamy Czadzika, mamy Ryana, więc całkiem spoko to wygląda. Zobaczmy, 10% luksury to jest ryzykowna skrzyneczka, no z niej to będzie dropić albo nic, albo nawet kurczę taka White Lily może wypaść, więc trzeba przyfarcić, no nie ma co tutaj, wiecie, no i o to chodzi właśnie, o to chodzi, 2000, no nie ma co tutaj chwalić skrzyneczki, bo wszystko może jeszcze się zdarzyć, ale w gościu miał naprawdę farta, no bo druga skrzyneczka i od razu mu siadł. Pomyślcie, byście sobie zrobili jakąś taką bitewkę na dwie skrzyneczki, na 4 osoby, 10% luksury, druga skrzyneczka, jeb, 2000. Ej, no co jest grane? Kolejne dwa koła i to mi się podoba. Dobra, lecimy, odkuwamy się, odkuwamy się. Proszę, tylko niech oni nic mocnego tutaj nie trafią, no bo ta skrzynka tak naprawdę trochę tego nie przemyślałem, może też się, kurczę, być taką decydującą tak naprawdę, no bo albo mocny drop, albo nic.
Okej, jeszcze zostały nam dwie sztuki. No jest dobrze, jest <laughs> dobrze, wiem, że nie powinienem tego mówić, ale jest nawet, powiem wam, zajebiście. Ostatnia skrzyneczka, 2000 jak na razie w kieszeni. No tutaj szkoda, że ten bocik to trafił. Kurwa mać, po co ja to mówiłem, po co ja te słowa w ogóle wypowiadałem z moich ust. Lecimy dalej, nie ma co się poddawać. 2800 jest do odkucia, ostatnią skrzyneczkę mamy za 4000, więc tutaj może się wszystko zdarzy. Tak naprawdę z takiej, nawet z tej skrzyneczki, czy z Wronka, czy z Blackbearda, może tutaj nawet taki Butterfly nam poleci, więc nie ma co tutaj się poddawać. Nieraz się tak zdarzało, że ostatnia skrzyneczka, czy nawet jakaś tam środkowa oddawała dosłownie miliony jakiegoś skina za 8 czy 9 koła. No nie, no ale dla niego to nie oddawa już, starczy, proszę ja ciebie, 750. My niby też spoko, bo dostaliśmy 520, ale tutaj no bociki trafiły akurat lepsze dwie koski. Dobra, Blackbeardzik nic nie oddał. Dawaj chociaż takiego bajoneta, to już troszeczkę się odkujemy. Okej, no te rękawiczki droższe, no ja pierdzielę, 8 stówek. Środkowe miejsce tutaj na prowadzeniu, no i po raz kolejny 8 stów. Co się dzieje? A ten 2000 w ogóle trafił. Ja pierdykam. No i dobra, no jak na razie jesteśmy na przegranej pozycji. Dawaj Olimpius, napraw to wszystko. I... Naprawił, naprawił. Jebane 10 tysięcy złotych. No co tu się odwaliło? Jaki gościu z niego? 20, prawie 6 tysięcy złotych wygrał, więc naprawdę bitwa fajnie oddała z 11 tysięcy. Pięknie. Szkoda, że oczywiście nie dla nas, no ale tak jak mówiłem, ostatnia skrzyneczka zadecydowała, no bo taki drop to się w pale po prostu nie mieści. Piękny karambit. Co mordeczki, dzisiaj niestety nie poszło po naszej myśli. Nie udało się zrobić koski praktycznie z zera, no i tak samo nie udało się wygrać tutaj naprawdę ostatecznej bitwy. Więc niestety kończymy odcineczek na smutno. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę, miejcie suba, wbijajcie na konkursy. Widzimy się w następnym odcinku. Wielkie yo!